Bo widzisz mnie?
Widzę, brek, dobrze!
Throwing flashbang.
Za górami, za lasami, teletubisie bawią się sami.
Dwa.
Trzy.
Cztery.
Jeden.
Trzy.
Dwa.
Chuj z tym wszystkim!
Chodź tu świnko, chodź tu kurwa. Orzeł, orzeł. Orzeł! Orzeł, orzeł!
Jebać Bydgoszcz.
Lala, lala.
Ta konewka jest chyba czarodziejska.
Torba Tinky Winky.
Torba! A ja rosnę i rosnę.
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Kurwa pierdolę.
Tubisiowy krem był wszędzie.
O, tubisiowy krem wszędzie.
Tubisiowy krem wszędzie.
O. No, no posprząta.
Tutaj.